Hej, cześć, siemanko, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym odcinku Darmowych Perełek. Tym razem, nie po raz pierwszy, jest to gra flashowa. Nazywa się ona Salem i pochodzi ze stronki, którą już dobrze znacie, czyli Joy is Games. No ale dobra, co to jest za gra, tak? Zanim zaczniemy. Jesteśmy łowcą demonów, tak zwany Demon Hunter, którego oczywiście możecie znać na przykład z Diablo 3. Ale dobra, nie owijemy w bawełnę. O co chodzi? Coś złego się stało gdzieś tam, gdzieś tam. Oczywiście fabuła jest, jaka taka, ale jest. Coś gdzieś się tam stało i zostaliśmy wysłani, aby powstrzymać właśnie te oto demony. No i dobra, o co chodzi? To jest nasza postać. Jak zresztą można się domyślić. Mamy, jak to się nazywa, powiedzmy lampion, naszą latareczkę taką i kuszę. I ten tutaj taki jakby demonik to jest ktoś, kto nam pomaga. Nie wiemy dlaczego, ale nam pomaga. No i na przykład nauczył nas korzystać z tego lampionu i na przykład jest taka informacja, że im dłużej jesteśmy w ciemnościach, tym siła tego lampionu spada i musimy się doładowywać. Tak więc ja wam pokażę tutaj kawałek rozgrywki. Jest to dalszy etap oczywiście. Zobaczymy, co na nas tu czeka. Aha, tu już mamy otwarte. Nie wiem czemu, ale gra tak jakby zwalnia.
I learned a great deal from the first-hand accounts of the old occult wars. There were even some translation of your people's forked tongue.
Oczywiście nie będę wam tutaj tego pomijał wszystkiego. Jest bardzo ładny, że tak powiem, dubbing.
After all that reading, and you didn't even casually graze any sections on weapon selection, I see.
Jest ładnie wszystko mówione, nic nie jest pisane, bardzo przyjemnie się tego słucha.
What are you talking about? This is the finest piece of equipment an arbalest could ask for! It's a masterfully crafted cranequin from the Order's armory.
That was the only thing left, wasn't it, Sally?
Yeah, it's Anselm, not Sally.
Niestety ja tutaj akurat nie za bardzo słucham ani czytam,
And also, I have little interest in befriending you, demon.
Oh, so cold! I can see why they sent you by yourself. Doesn't work well with others is a phrase that describes you well.
ale wy jak najbardziej możecie to czytać. Dobra, idziemy dalej. Coś jest na naszej przeszkodzie. Okej, dobra. Się przeskoczyć.
I wasn't sent alone. Even so, maybe it's better this way.
Niestety bardzo często koledzy ze sobą rozmawiają.
I'm starting to doubt.
Your faith is diminished, then why are you here?
Nazwijmy ich kolegami oczywiście.
You were sent by the Divine Order, weren't you? You can talk to me, Sally. It's not like I would babble all your secrets to your human friends. If you have any, that is.
Nie chcę im oczywiście przerywać.
Maybe after we purge the city of these monstrosities. Perhaps.
Suit yourself, Sally. If you ever want to talk, I've always got your back.
Okej, no idziemy dalej. No dużo tutaj nie było, no. Okej.
Any advice for this one before you run off again?
Oh, don't give me that face. I'll be back afterward, like always. Getting a little dependent, are we? Well, I'd avoid eye contact if I were you. <laughs>
No i mamy 3, 2 i coś tam, coś tam. <laughs> No to idziemy dalej.
Your time is up, boy. The hour is nigh. The age of humans on Earth is over. The morning star sets for the last time.
Czy to maść do nas mówi właśnie?
The enveloping bliss of twilight shall reign forevermore. The abyssal obelisk shall ensnare, entangle, and enwrap the eyelid of that vapid celestial body.
Fajnie by było, jakby to był boss, bo byśmy na nim skończyli. Chociaż wątpię, żeby był tak szybko, ale fajnie by było. Jest boss. Słodko. Aha. No dobra, to musimy jakoś unikać tego wszystkiego. Nie będzie łatwo. Oj, coś mi się zdaje, że ja zginę tutaj. O nie. I tutaj widzicie jedną z pierwszych jakby mocy.
Your efforts are fruitless.
I właśnie już mówię. Co nam to daje? O wow, możemy jeszcze wskakiwać tutaj do góry.
Pestilent.
Kiedy oczka są jakby takie, widzicie, ślepione, daje nam to małą przewagę, ponieważ tamte oko kolejne nie może atakować. Co za tym idzie, jest mniejsza szansa, że zginiemy. Tak jak ja teraz to zrobiłem. No ale dobra, możemy to powtórzyć bez problemu. Jeśli będzie gadka, to od razu pomijamy. O, tak dokładnie. O nie, chyba jej się nie da pominąć. Oj! Nie było miłe.
Pestilent gnat.
Musimy też właśnie podchodzić do źródeł światła,
Your efforts are fruitless.
ponieważ daje nam to moc w latarce, bo się wyczerpuje nam oczywiście.
Quaint.
No i wiecie co? Nie jestem za bardzo pewny, czy mi się uda pokonać tego bossa, jak tak dalej pójdzie.
Pestilent gnat. Abandon this quest. Give up, boy.
No ale spróbować można.
We are Legion.
No, widzicie, już latarka nam zgasła. Tamto oko dostało po głowie, że tak powiem.
How quaint. A victory means nothing in the end.
Oj, patrzcie teraz, tak się wykańcza bossa. Aj, kurczę. O nie, nie ma światła nigdzie. Co ja mam teraz zrobić? Aha, okej. Tak sobie naładujemy.
Insignificant.
Uuu, wow. Tego się nie spodziewałem. No dobra. Tak więc jak się wykańcza bossa? Jak widzieliście przy mojej tym lampionie, pokazał się jakiś taki dziwny znak i po prostu jak przytrzymamy spację, tak więc tym, czym się używa naszego lampionu, rysujemy wskazany przez kropeczki pentagram i jeszcze raz strzelamy do bossa i on wtedy ginie. Tak więc dobra, ja nie będę przedłużał i tak sfailowałem tu nieźle. Siedziałem cicho pod koniec. Oczywiście link w opisie. Polecam gierkę, naprawdę wciąga. Nie wiem, jaka ona jest długa, jeszcze jej nie przeszedłem, ale naprawdę polecam. Tak więc w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.